Temat wygląda w sposób następujący. Będziemy sobie strzelać nawet chyba do tych dużych, przypuszczam.
Mhm.
Eee, Dobycie to, co, to, co miałeś e, okazję przez, przez chwilę, e, jak byłeś z chłopakami zaawansowanymi, to, to widziałeś.
Na zeszłych zajęciach.
Więc Dobycie broni, ja, widzisz, widzisz, że ja stąd, jak dobywam, to, to się odchylam.
Ty się odchylasz.
Nie będę się tu szarpał z tą bronią i ją tak wyciągał dziwnie, tylko wolę się odchylić i tu prowadzę broń do góry, przeładowanie, dołożenie drugiej ręki.
Mhm.
Pu, pu, pu.
I strzał.
I strzały, tak? Yy, wracam. Broń jest w tylnym położeniu. Wracam. Sprawdziłem, tylko zerknąłem do komory. Jeżeli nie ma zacięcia, nic się nie stało, nie, widzę pusty magazynek, pusta komora. Spo-, sprawdzenie tylko. Dobywam magazynka, przekręcam broń, przekręcając broń, naciskam zrzut magazynka, wprowadzam drugi, wprowadzam drugi, pyk i od razu zrzut, tak?
Zrzucam. Zrzut. Mhm.
Zrzucam tutaj zamek i znowu dokładam od razu tą rękę, pu, strzał.
Mhm.
Wracam, znowu komora jest w tylnym położeniu, zamek, komora pusta, tu przed siebie.
Mhm.
Cały czas tu przed siebie, dlatego że obserwuję od razu sektor, tak?
Mhm.
Wróciłem, sp-, sprawdzam, wracając już, zerkam tu, patrzę pusto, wyrzucenie, magazynek, nie patrzę już na magazynek.
Mhm.
Staram się wrzucać tak.
Mhm.
Jeżeli muszę zerknąć, to tylko jest to spojrzenie takie szybciutkie oka.
Krótkie takie.
Magazynek staraj się chwytać tu daleko, dlatego że wtedy jeden przynajmniej paluch masz prowadzący, tak? Czyli jeżeli nie trafisz, nie trafisz od razu, to po palcu trafisz.
A, dobra, już. To po palcu.
Jak to się mówi zawsze, że właśnie po, po palcu, tak?
A, dobra, już.
Czyli po palcu ci tutaj w razie czego wejdzie, tak?
Si.
Ja już wkładam tak, po prostu nie, nie, nie po palcu, tylko tak, ale generalnie ten palec po to, po to nam służy.
No.
Nie łapiemy magazynka za sam koniec. To jest bez sensu.
No to jest tak.
Tak, dokładnie. Jeszcze raz złap. Tak. Wpinam, zrzut zamka i od razu jak zrzucam to zamek, to druga ręka już tu ląduje.
Mhm. Dobra.
Pycham tą rękę w lewą rękę, strzał. Tak?
Okej, trzydzieści sekund. Przepraszam cię najmocniej, ale cieknie mi pot do oka i zaraz będę, y, wiesz co, upośledzony, tak?
Mhm.
Indywidualne zajęcia prowadzimy ze szkolonym, bo takie zajęcia indywidualne dają najlepszy, najlepszy możliwy skutek. Jeżeli tylko się na nim skupiamy, grupy do, do czterech osób, czasami jak mamy no, sporo więcej, to albo dzielimy na połówki, albo z drugim instruktorem pracujemy. Dobra, już wracamy. Dobrze, i teraz pokażę Ci, jak bym chciał, żebyś, żebyś to zrobił.
Żeby to wyglądało. Dobra.
Blisko tarczy stoimy, tu, tu nie chodzi o to, żebyśmy z daleka e, dokładnie mierzyli. Pyk. Ty, ty będziesz robił oczywiście dwa, e, dwie zmiany, tak?
Mhm.
I sto, stoimy swobodnie, tak? Pamiętaj, do, przybieram, przybieram postawę, jak sięgam po broń, odstawiam od razu nogę, tak? Czyli sięgam po broń, pyk, strzał. I teraz wracając kontrola i już przenoszę wzrok na przedpole, na, na sektory swoje. Zmiana, nie patrzę gdzie, tylko bezwzrokowa zmiana.
A, takie szybciutkie.
Tak.
Wiem, o co chodzi.
Szybko zrzuciłeś i tu, jak ja tu prowadzę broń, to co ci tłumaczyłem. Jak tu prowadzę broń, to ja prowadząc broń już oko przenoszę na muszkę, tak?
Mhm.
Przenoszę tą oko na muszkę i ja szybko szukam muszki w szczerbince i jestem w stanie bardzo szybko oddać strzał dzięki temu.
Czyli...
No, gotów? Jedziemy. Nie, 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 wróć, poczekaj, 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 poczekaj.
Wiem, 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 co źle zrobiłem. <laughs>
Włóż. Tak, wkładasz magazynek. Mhm.
I tu. Czy tu, tak.
Ale nie, zaraz. Stoisz i teraz broń w kaburze. I teraz stojąc, sięgam po broń, dobywam jej i jak jej dobywam, to szybko uchwyt zaciskam, przeładowanie, oddaję strzał.
I pach. Dobra. Jeszcze raz.
Proszę. Do siebie. Po, popatrz, do siebie. Wracasz, wracasz z bronią do siebie, sprawdzając, tak?
A, czyli tak.
Lekko sobie przekrzyw, bo okienko jest takie z, ukośne, lekko z boku, lekko z góry. Znaczy całkowicie z góry i troszkę z boku.
Mhm.
Przekaszam sobie lekko broń. Teraz naciskam zwalniacz, nie łap, nie łap.
Nie łapać go.
Ze skręceniem wyrzucam.
A, już ręka idzie tu.
Tak, druga ręka idzie już tu i wkładam magazynek, tak? Zrzut zamka. Dokładam rękę, oddaję strzał.
Z powrotem, tak.
A, nie ten, co trzeba.
Widzisz? Cofnij zamek do tyłu. Tak. Dobra, załaduj trójeczkę, będziemy to robić wolniej.
Tak.
Na, na tempa to zrobimy.